Witam was ponownie, z tej strony Mr. Gamer. Witam w drugim odcinku. Przepraszam za dość długą, można powiedzieć, przerwę, no ale wiadomo, w liceum nie ma to tamto i trzeba zapierniczać. Tak. Teraz znalazłem trochę czasu, <clears throat> więc nagrałem odcinek. I cóż, to jesteśmy w odcinku drugim, w poziomie drugim. Tutaj właśnie Donald zamieni się w ninja i będziemy koksić. Czyli chyba to, na co, prawdę mówiąc, pewnie wszyscy czekamy. No to jedziemy. No to akurat nie mam pojęcia, co było, powiem wam szczerze. No ale tak. Jak widać na załączonym obrazku, <clears throat> no, jesteśmy tą ninją i to jest poziom treningowy, więc tutaj będziemy nim praktycznie na okrągło. Nasi pierwsi przeciwnicy mi się trochę kojarzą z ninjową wersją Kaczora Daffy'ego, ale może tylko moje skojarzenia. No. No więc w takim razie obiecałem wam w pierwszym odcinku, że będzie w moich let's playach coś takiego jak suchar codzienny. No to mój dzisiejszy suchar, prawda, jest również o misiu i zajączku, tak jak wcześniejszy. Mój ukochany kolega się zapewne ucieszy, bo też znasz ten suchar, kolego. <clears throat> No, chodzi o to, że jest sobie zajączek i on tam przychodzi do sklepu do misia. No i tam mówi, czy jest dwumetrowy chleb. No i misiu mówi, że nie ma dwumetrowego chleba, oni takich rzeczy nie produkują. To zajączek się pyta, no to, znaczy pyta, mówi, no to trudno, no. No i tam przychodzi na drugi dzień. I się znowu pyta, czy jest dwumetrowy chleb. Miś mówi, że tam wściekły już, no wczoraj ci mówiłem, że nie ma dwumetrowego chleba. No i zajączek, no trudno, no i tam idzie, co nie? Trzeciego dnia sytuacja się powtarza i misiu już się tak z leksza wkurza. Muszę bardziej uważać. No, misiu się tak z leksza wkurza, prawda? I w końcu nakazuje swoim tym jakimś tam pracownikom wypiec właśnie taki dwumetrowy chleb. No i jest czwarty dzień. Zajączek znowu przychodzi tam do sklepu. No i czy jest dwumetrowy chleb? I misiu tak wypina dumnie pierś, taki zacieszony i mówi, no jest. No i zajączek taki ucieszony, że jest ten dwumetrowy chleb i mówi, to poproszę piętkę.
Tak, to jest właśnie kolejny suchar z mojego cudownego arsenału. Na następny poczekacie sobie do następnego odcinka. Nie wiem, kiedy jeszcze do końca on będzie. Mam tylko 80 HP. Może być ciężko. Dobra, damy radę. Dobra. Nie. Dobra. No więc co jeszcze mogę ciekawego powiedzieć? Coś o mojej cudownej szkole, o moim kochanym przyjacielu Aleksie. Nie, nie, mój kolego, który zostawiasz komentarze, to nie o ciebie chodzi, mi chodzi o innego Aleksa. <clears throat> On tam tych przypiewów miał dużo, na przykład kiedyś na religii mieliśmy zadanie, żeby wypisać te różne takie rzeczy związane z religią, w sensie, że na przykład z dziedziny muzyki, tam architektury, literatury, co jest inspirowane religią chrześcijańską. No i w muzyce on oczywiście wypisał Take Me to Church. <clears throat> Czemu nie? W ogóle on tam, nie wiem, kiedy siedzę sobie z nim na przerwie, przychodzi jakiś koleś łysy i tam do niego przybija piątkę, co nie, coś tam zaczyna gadać i potem sobie idzie. No i on tak do mnie, ty widziałeś tego łysego? Ja mówię, no widziałem. On jest głupi, nie? Znaczy, nie powiedział głupi, ale... No nie będę go cytować. No ja mówię, a skąd wiesz? No bo on tam kiedyś, kurde... Ej no. No właśnie. On tam kiedyś, kurde, były jakieś renowacje w naszej szkole, <clears throat> że była jakaś płata zastawiona. No, że te renowacje były oddzielone jakby od szkoły jakąś płatą. To on oczywiście wbił, rozwalił tą płatę i tam zrobił trochę rozgardiaż w tych całych renowacjach i z leksza mu się oberwało. To już na szczęście nie jest mój kolega, tylko znajomy mojego kolegi. Ach. Teleportacja.
No, teraz jesteśmy znowu sobą. Ale oczywiście nie na długo, bo uzbieraliśmy trochę tych takich śmiesznych jakichś chińskich znaczków. Możemy się przetransmutować niczym Batman. No, tylko Batman to tak trochę inaczej robił, ale no. <clears throat> Ogółem to jeszcze ostatnio się za wiele nie działo w moim życiu praktycznie. Byłem tylko na paru tam spektaklach teatralnych u mojej kolegi, no, występowali moi koledzy z klasy, no niestety nie było tam Aleksa. No ale była też jedna z moich koleżanek. Całkiem było spoko, oglądałem sobie kryminał. Kryminał też zamierzam kręcić w niedalekiej przeszłości, ale w sensie jako ten film, bo w pierwszym odcinku chyba coś wspominałem, że kręcę filmy amatorskie. To ma być taki kryminał komedia o kolesiu, który zapisał się do policji tylko po to, żeby stać na drogach i łapać piratów i jeździć donaty, ale okazuje się, że popełniono jakieś morderstwo i on dostaje tą sprawę. No i jest mu z leksza łyso, bo wcale mu na takim czymś nie zależało. Tak mniej więcej na tym się ma opierać ta fabuła. Coś tam się domyśli. Na razie muszę dokończyć Stalkera, ten film. Możecie sobie go zobaczyć, już znaczy możecie sobie zobaczyć zwiastun tego filmu. Gdzie teraz mam iść? Jakoś tu. W sumie się już trochę zgubiłem. <laughs> Chyba nie trochę, a na pewno się zgubiłem. To jest dość, można powiedzieć, obszerna trasa. Ale zaczynam się odnajdować. Jest teleporter. I... Dobra. Na nich to nie działa.
Dobra. Co jeszcze ciekawego mogę powiedzieć? Ano... Ech. Dobra. Nie. Nieważne. To było żałosne. Znaczy widziałem bardziej żałosne rzeczy w życiu. Na przykład żółw wywrócony na lewo, na drugą stronę. To jest ponoć jedna z najbardziej żałosnych. No. Ale też parę razy to już jest koniec. Nie. I spokojnie nie zaczynamy tego wszystkiego od nowa, tym razem nie spieprzę, obiecuję wam to. No. Ostatnio też była jakaś parada w rynku. Byłem z moim kolegą u nas. I tam się poprzebierali tak na jakoś czarno-biało, jakieś takie, nie wiem, fraki, kapelusze, ten... Wiesz co, chyba, wiecie co, chyba nie będę iść tamtą trasą, bo jest do dupy. No, poprzebierali się w jakieś takie fraki czy coś takiego, podchodzi do nas jakiś tam moherowy beret i mówi: ty, to chyba Niemcy, nie? Tak do nas. A my, no nie wiem, może. No, albo Żydzi, nie, takie bardziej Żydy, nie? I kurde, nie wiedzieliśmy w sumie, co my mamy do końca wtedy zrobić, czy my się mamy z tego śmiać, czy my mamy jej przyznawać rację. W ogóle o tych moherowych beretach to ja słyszałem też wiele historii, też ludzi z mojej klasy. Na przykład jeden z moich kolegów był w Dziwnowie, taka miejscowość w zachodniopomorskim, nawiasem mówiąc, nauczyłem się tam chodzić, jak byłem mały. No to tak czy siak on tam był i podchodzi, no, rozwiązuje sobie sudoku, siedzi. Nie. Dobra. Bez komentarza. Siedzi tam sobie. Podchodzi do niego jakaś babcia i tam: no, a co ty robisz? Krzyżówkę, nie? No mówi, że no nie, to nie jest krzyżówka, to jest sudoku. No, a krzyżówka! Znaczy no sudoku, tylko to jest taka, no można powiedzieć krzyżówka, tylko że z liczbami. No ale krzyżówka! No jak pani tak pasuje, to może być krzyżówka. Nie, nie, nie. Ech. No to wiecie co? Z racji, że jest game over, to ja tutaj zatnę nagranie. Znaczy, zatnę. Teraz, nie wiem, puszczę wam jakiegoś śmiesznego kotka czy coś takiego i zaraz wrócimy do tego momentu, w którym żeśmy byli.
No, wreszcie jestem. Nie dokończyłem wam historii z tego, co pamiętam. No więc tak. Ona tam mówi o tej krzyżówce, co nie? No i on tam, no, że tam, no to jest sudoku i tak dalej. A no, czyli krzyżówka. No i on tam, no taka jakby, tylko że z cyferkami. No i nagle tak patrzy obok, tam leżą... Miałem nie iść tą drogą. Tak czy siak, ona tam patrzy obok, chipsy, co nie? On tam sobie rozwiązywał krzyżówkę, podjadał chipsami i nagle ona takie: ty jesz chipsy? I on, no tak. Nie jedz tego! To jest plucie Chrystusowi w twarz! No i <laughs> ten kolega nie wie, co zrobić, jest trochę zakłopotany. No i, znaczy no, wiedział, że ona gada pierdoły, dlatego jej za bardzo nie słuchał. No ale chciał się... <laughs> No i tak nagle ona coś tam: a telewizję oglądasz? No oglądam. Nie oglądaj jej! To jest plucie Chrystusowi w twarz! No i on jest z lekka zakłopotany. No i tak w końcu, no ona tam, no ja to na przykład już od 10 lat nie oglądam telewizji i zaczyna coś tam gadać. I w końcu, a w gry komputerowe grasz? Najlepsze było to, że tam był jeszcze tata obok i on tak po prostu wszystkiemu się przypatrywał. <laughs> Tak po prostu beznamiętnie się śmiał z tej całej sytuacji. Jezu, ale fuks. Ten kolega już się zakłopotał, nie wiedział, co ma jej mówić, czy on gra w te gry, znaczy no, domyślał się odpowiedzi, ale... Nie wiem, niektóre te takie babcie to są wręcz straszne. Na szczęście moje babcie nie są. Moje babcie są bardzo spoko. I nawet mnie do jedzenia nie zmuszają. Coś tu jest? A są. Dobra. Dobra, tu mamy teleporta. Za chwilę... Tak, to jest... Jakaś koleżka, która mówi nam, że jesteśmy słabą pałą, że nie ocalimy tej wyspy, że wcale nie jesteśmy dobrym wojownikiem. A tam... Nie wiem, jakaś tam nasza oponentka zapewne, skoro nam tak źle życzy. I teraz boss. Teleportacja!
Dobra! Jednego typa mamy z głowy. Jest. Ten zielony. On w wersji na Mega Drive ogniem. Znaczy miał jakiś tam ognistą pałę, jakiś kij ten. Czy jak to był kij dosłownie plujący ogniem. <laughs> Ale w sumie tutaj są dużo słabsi. Ale to też plansza jest trochę inaczej ułożona. No kurde, tylko na nich popatrzcie. No Kaczor Daffy. Jest. Full żyćka. A, tutaj tym też czymś strzelają. A to niewierni. Jak to się zwykło mówić u nas na ulicy. A to tutaj czarny pluje ogniem. Niespodzianka. No kurczę. A było już blisko. Odkąd zaczynam? A od samego początku. No chodź. Nic ci nie zrobię. <laughs> Żart. Dobra. Ja nie chcę tych chińskich znaczków. Dajcie mi soku. Muszę sobie życie uzupełnić.
No cóż, może nie jest to zbyt ambitna walka w tym momencie. Ale w takiej walce to ja nie mam szans. Sok! Jo, moc! No dawaj, kurde! Super. Ojeju. Znowu mam kota dawać? Nie, na szczęście jest continue. Teraz to wygramy. Transmutuj.
Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Mighty Morphin Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Mighty Morphin Power Rangers!
Headshot.
Ojej. To koniec? Tak, ludzie, to jest koniec. Nie, pomyliłem się. To nie jest koniec. Nie w tej wersji.
Jest! No ludzie, to jest koniec. Zarówno tego poziomu, jak i tego odcinku, chyba że załapiemy się na bonus. Ale się nie załapiemy na bonus. Dlatego cóż, przed nami poziom trzeci. Poziom z małymi kanibalami, którzy... no właśnie. Mam nadzieję, że wam się wszystkim podobało. I zapraszam do subskrybowania, zostawiania łapek w górę, lajkowania, komentowania, dodawania do ulubionych i cała reszta, kurde, pierdół. Ten właśnie cudowny poziom, który tutaj widzicie, jest przed nami. Pojawiają się już latające rzeczy, czyli to, co najgorsze możliwe w platformówkach. Ale tym poziomem zajmiemy się już jutro bądź w inny dzień. Jak mówiłem, w liceum jest dość dużo do roboty. No, dziękuję wszystkim za uwagę. Do widzenia wszystkim. Dobranoc, miłego dnia.